Siema, na wstępie chciałbym Was poprosić, żebyście napisali wartościowy komentarz dla statystyk, na przykład taki jak ten, a ja każdemu przypnę serduszko. Pamiętajcie również o zostawieniu łapki w górę pod materiałem oraz subskrypcji na kanale. Dziś pozdrawiam Wiktora, Jakuba oraz Nadira. Pamiętajcie, że jeżeli film Wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Zapraszam do oglądania. Rozpędzony motocyklista wyhamowuje dosłownie kilka centymetrów przed pojazdem, tym samym unikając kolizji. Sami zobaczcie. Motocyklista, gdy dojechał do skrzyżowania, zauważył, że mężczyzna kierujący samochodem dostawczym na dwukierunkowej jezdni zatrzymał się na przeciwległym pasie. Sami zobaczcie.
Vous êtes à contresens. Vous êtes à contresens. Il y a des voitures. Vous êtes à contresens.
Kilka pijanych kobiet chodzi po środku drogi, tym samym narażając siebie, jak i innych uczestników na niebezpieczeństwo. Do tego zaczepiają prawie każdego przejeżdżającego tam motocyklistę.
हिँड नि हिँड
हजुर, के भन्नुभएको?
रेल भन्दैन के
रेल।
ल्होसार लागेर के ह्याप्पी ल्होसार। हिँड न यार।
ए
बाबु।
ए हस् हस् हस्।
होइन कि मान्छे आइपुगे मान्छे बाटोमा बसेर पुरै बाइक रोकिरहेको कि।
दाइ त्यहाँ हेर्नु त, त्यहाँ सबलाई रोकिरहेको छ ढ्याप भएर, अनि कुन चाहिँले हानिदिन्छु दाइ।
W jednym z ostatnich filmów był podobny przypadek. Motocykliście podczas jazdy wypadł telefon na drogę. Zatrzymał się i od razu po niego pobiegł. Tym razem motocyklista miał więcej szczęścia od poprzedniego, ponieważ telefon ocalał.
You okay?
Yeah, they almost they almost hit me. That.
I saw that.
Yeah.
It didn't hit you though, right?
No, I, I swerved out just in time.
Was that your phone?
Yeah, it fell off because I. <laughs> Thank you, man.
Be careful, huh?
Thank you.
W grupce kilku motocyklistów nagle jeden z nich stracił kontrolę nad maszyną i doszło do upadku. Co najciekawsze, cała sytuacja miała miejsce kilka metrów od zatrzymania drogowego przez policję.
Good Lord.
Let me get your I D, sir. I appreciate you stopping for your buddy.
I don't know how I pushed the bike away from me, but I was able to fucking shove it away.
Motocyklista, skuterzysta, rowerzysta, sam nie wiem, jak już mam ich nazywać, ponieważ w co drugim komentarzu znajdzie się ekspert tłumaczący, kim są motocykliści. Swoją drogą, mężczyzna poruszający się na skuterze spotkał na drodze innego mężczyznę poruszającego się na rowerze wraz z psem, który zatrzymał tego pierwszego mężczyznę. Zdążył się tylko przedstawić, że jest policjantem, ponieważ mężczyzna poruszający się na skuterze zdążył mu odjechać.
Ja, bitte. Mach mal aus. Warum? Mein Name ist Grundig, Polizeibeamter. Mach bitte das Ding aus.
Motocyklista zauważył, że mężczyzna rozmawia przez telefon. Postanowił więc mu zwrócić uwagę.
Put the phone down! Put the
Phone down! My buddy got hit by a truck that was on his phone. Put your phone down, man. You'll kill someone if you hit him. It's like a hundred dollar fine.
A teraz łapcie kilka wymuszeń na motocyklistach.
Doing you prick? What was that?
Fuck are you doing, bro? Oh my god. Woo! Woo! Get out of camera. Get out of camera, baby! Mate, let's get the shit out of me, bro.
Fucking dickhead. Do you not know how to use your mirrors? Indicate. Fuck off.
To już na tyle w tym materiale. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Podzielcie się również w komentarzu, jaka jest wasza aktualna bądź wymarzona maszyna. Na razie i cześć.